Większość osób, które pracują na stanowiskach biurowych, nie myśli o sobie jako o sprzedawcach. A szkoda, bo to właśnie sprzedaż w szerokim ujęciu odpowiada za awanse, podwyżki i możliwość pracy nad projektami, które naprawdę kręcą. Dobra autoprezentacja to nie tylko ładne mówienie, to praktyczna umiejętność, która potrafi odmienić zawodową codzienność. W tym odcinku pokażę Ci, jak to wypracować, nawet jeśli nie czujesz się urodzonym mówcą. No nie taka sprzedaż zła, jak ją malują. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Nie musisz być handlowcem z C R M-em, czyli takim systemem do zarządzania klientami w telefonie, żeby działać jak sprzedawca. Jeśli zdarzyło Ci się podjąć próbę przekonania zespołu do swojego pomysłu, przekazać komuś trudną decyzję albo poprosić szefa o szkolenie, sprzedaż była Twoim udziałem. Różnica polega na tym, że w biurze często nie zdajemy sobie z tego sprawy i działamy intuicyjnie zamiast strategicznie. No a szkoda, bo nawet lekka zmiana nastawienia daje ogromne rezultaty. Sprzedajesz nie tylko ideę, ale także swoją postawę, sposób mówienia czy pewność siebie. Postawa sprzedażowa to połączenie intencji, czyli chcę przekazać wartość i efektu, czyli chcę, by odbiorca coś zrobił, zapamiętał, zadziałał, zmienił zdanie. Od tej chwili, gdy będziesz przedstawiać swój raport, aktualizować status na Teamsach czy pisać podsumowanie po spotkaniu, miej z tyłu głowy, jak mogę to zrobić lepiej niż zwykle. Idąc dalej, zbyt wielu ludzi odpowiada na pytanie, czym się zajmujesz, w taki generyczny i nudny sposób. A szkoda, bo można to zrobić znacznie lepiej. No i nie chodzi o jakiś napompowany opis stanowiska, pełny trudnych i niezrozumiałych słów. Chodzi o trzy elementy. Wartość, wpływ i wyróżnik. trzy W. Wartość, czyli co wnosisz. Na przykład zajmuję się analizą danych sprzedażowych. Wpływ, czyli jaki jest efekt Twojej pracy. Dzięki moim analizom menadżerowie podejmują lepsze decyzje. Wyróżnik, czyli czym różnisz się od średniej. Dbam o to, by raporty były gotowe przed czasem i zrozumiałe dla osób spoza działu. Usiądź z kartką i zastanów się nad Twoimi trzema W. Wykonuję wartościową pracę efektywnie, a to daje wolność mnie i ludziom wokół mnie. Potrafię tłumaczyć złożone rzeczy tak, że każdy rozumie. To są moje trzy W. W przypadku sprzedaży warto wziąć pod uwagę to, że ludzie szybko zapominają dane, ale pamiętają historię. Możesz powiedzieć, stworzyłem dashboard przy użyciu B I Excela, który pomógł zredukować czas raportowania o trzydzieści procent. Ale bardziej w pamięć wryje się taka historia. W styczniu nasz zespół tonął w plikach Excela. Cotygodniowe raporty zajmowały cztery godziny każdemu z pięciu analityków. Pomyślałem, że może pora na wdrożenie narzędzi B I Power Query i Power Pivot, które znajdują się w Excelu. Po dwóch tygodniach mieliśmy pierwszy dashboard, a teraz raporty tworzy się automatycznie, zespół natomiast odzyskał aż osiemdziesiąt godzin miesięcznie. Historia to inny kaliber, to inna siła przekonywania. Kolejną ciekawą techniką związaną ze sprzedażą jest tak zwany elevator pitch. Nazwa pochodzi od takiej autoprezentacji, którą jesteś w stanie wykonać w czasie jazdy windą z potencjalnym inwestorem. Działa zawsze wtedy, gdy ktoś pyta, czym się zajmujesz albo co robisz w tym projekcie. Może składać się nawet z jednego zdania. Moje to jestem tym gościem od Excela. Budzi ciekawość i generuje sporo pytań.
Ludzie częściej jednak decydują się na trochę dłuższe elevator pitche, składające się z trzech zdań. Pierwszy element takiego elevator pitcha to odpowiedź na pytanie, kim jesteś? Jestem specjalistą do spraw analiz biznesowych w dziale sprzedaży. Co robisz? Tworzę raporty i automatyzuję procesy, które pomagają menedżerom podejmować lepsze decyzje. A wyróżnik? Moją specjalnością są wizualizacje, nawet złożone dane. Prezentuję w prosty sposób. Tyle. A jaki jest Twój elevator pitch? Jeśli nie wiesz, może pora go odnaleźć. Przejdźmy do Twoich osiągnięć. Jeśli chcesz mówić o sobie w sposób, który brzmi profesjonalnie, konkretnie i przekonywująco, użyj struktury STAR, czyli sytuacja, zadanie, akcja, rezultat. S jak sytuacja, oczywiście to są skróty z języka angielskiego, w jakim kontekście odbyło się to działanie. T, task, zadania, co było do zrobienia. A, akcja, co dokładnie zostało przez Ciebie zrobione, no i R jak rezultat, co się udało osiągnąć. Na przykład z życia. Zauważyłem, że dział obsługi klienta traci sporo czasu na przeklejenie danych. Zaproponowałem im raport w oparciu o formuły. Po dwóch tygodniach testów wdrożyliśmy proces, który oszczędzał dwie godziny tygodniowo każdemu z dwóch pracowników. I to jest faktycznie case, który był moim udziałem pracując na etacie. A będąc przy temacie sprzedaży, warto poruszyć też kwestię rzeczy pisanych, nie tylko tych mówionych. Autoprezentacja, no to przecież też to, w jaki sposób się komunikujemy treściami tekstowymi. Maile mogą być elementem naszej sprzedaży. Dobry mail składa się z trzech rzeczy. Ze zwięzłego tematu, na przykład nowy szablon raportu sprzedażowego, wersja testowa, jakiegoś wprowadzenia, cześć, stworzyłem nowy szablon raportu na podstawie naszych rozmów z zeszłego tygodnia, no i call to action, czyli takiego wezwania do działania. Daj znać, czy wersja odpowiada, jeśli tak, wdrożymy ją od przyszłego miesiąca. Tak krótki mail zdecydowanie zwiększa szansę na to, że ktoś go przeczyta i wykona akcje z nim związane. Właśnie udało nam się zastosować techniki sprzedażowe obniżające barierę wykonania pożądanej akcji. Jak widzisz, no, sprzedaż nie jest taka zła i nie zawsze jest tym, co może kojarzyć nam się ze stereotypowym powiedzeniem w stylu zrobię wszystko za kasę. Idąc dalej, elementy sprzedażowe możesz również zastosować w internecie. Twój profil na LinkedInie przecież działa wtedy, gdy śpisz. Dlatego zadbaj o niego. Zdjęcie, twarz widoczna, dobre światło, bez rozpraszającego tła. Nagłówek, niekoniecznie specjalista od czegoś tam, ale na przykład automatyzuję raporty i zwiększam zyski dzięki Excelowi. Sekcja o mnie napisana językiem korzyści. Przykład, zmieniam surowe dane w decyzje biznesowe, pracuję z zespołami sprzedażowymi, by znajdować okazję i ograniczać straty. Mam za sobą pięć wdrożeń Power B I, które skróciły czas raportowania o strzelam piętnaście procent. Ok, a jak wykorzystać umiejętności sprzedażowe, gdy chcesz kogoś namówić do zmiany? Możesz użyć informacji zwrotnej zamiast takiego frontalnego ataku. Nie mów, twoje raporty są nieczytelne, powiedz raczej, zastanawiam się, czy dałoby się pokazać te dane w formie wykresu. Część osób spoza zespołu miała trudność ze zrozumieniem tabeli.
Taki język tworzy przestrzeń do współpracy, nie wywołuje oporu, no i paradoksalnie działa lepiej niż polecenia. Umiejętności sprzedażowe możesz również zastosować na spotkaniach firmowych. Nie chowaj się za slajdami, to ty jesteś prezentacją. Gdy rozpoczynasz spotkanie, zaczynaj od sedna. W ciągu ostatnich miesięcy zwiększyliśmy liczbę zamówień o dwanaście procent. Największy wzrost miał miejsce w kanale e-commerce. Potem dopiero włącz prezentację, no i pokazuj dane. Mów wolno, patrz w oczy słuchaczy. Omiataj wzrokiem całą salę. A jeżeli to spotkanie zdalne, patrz w kamerę i używaj pauz. Rób podsumowania co dwa trzy slajdy. Takie zachowanie będzie stawiać cię w roli lidera, który prowadzi salę. I to nawet jeżeli formalnie nim nie jesteś. Spotkanie zespołu to oczywiście coś dużego, ale autoprezentacja to nie są tylko takie wielkie momenty. To też to, jak się przedstawiasz nowym osobom, jak podpisujesz się na Teamsie, jak odpowiadasz na pytania na spotkaniu. Każdy z tych momentów to twoja taka mikroreklama. To ty jesteś marką. Pytanie tylko, czy ją pielęgnujesz. Na sam koniec zostawiłem sobie temat chwalenia siebie. Nie mów, jestem najlepszym analitykiem w firmie. Powiedz, w zeszłym kwartale mój dashboard pomógł dyrektorowi sprzedaży znaleźć luki w ofercie. Dzięki temu zwiększyliśmy średnią wartość koszyka o osiem procent. I to tutaj nie jest przechwalaniem się, to jest konkret, to jest fakt. Ludzie cenią fakty, a nie przechwałki. Umiejętności sprzedażowe w pracy biurowej to coś więcej niż mówienie z dużą pewnością siebie, to cały zestaw mikrokompetencji. Myślenie o wartości, którą dajesz, sposób opowiadania o sobie, pisania maili, prowadzenia spotkań, prezentowania danych, a nawet ustawienia w profilu LinkedIna. Dobra autoprezentacja opiera się na konkretnych strukturach, takich jak trzy W, STAR czy wcześniej wspomniany Elevator Pitch. I daje się przećwiczyć nawet jeśli nie jesteś tutaj ekstrawertykiem. Klucz to intencja. Chcesz dać wartość, no i efekt. Chcesz, by ta wartość była widoczna. Bo w biurze, no jak w sprzedaży, liczy się nie tylko to, co robisz, ale też jak potrafisz o tym opowiedzieć. Jeżeli chcesz nauczyć się obsługi Power Query i Power Pivot Excela, a także dowiedzieć się więcej o Power B I, sprawdź raporty kropka pro, link w opisie odcinka. A jeżeli podobał Ci się ten epizod, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!